Dzień dobry kochani. Dzisiaj witam Was w filmie, który może wydaje się taki nietypowy na to, o czym zwykle mówię, ale jednak jest bardzo powiązany z tematyką, którą się zajmuję, czyli z tematyką emocji i zajadania emocji, ponieważ dzisiaj chcę powiedzieć o takich trzech sprawach, które warto wziąć pod uwagę, kiedy decydujemy się na to, żeby wejść z kimś w stały związek, w związek może do końca życia. Także zapraszam Was do tej opowieści. Pierwsze takie kryterium to jest kryterium, które poznałam na treningu takim intrapsychicznym, rozwojowym. Temat zgłoszony przez jedną z uczestniczek, ale dla mnie wtedy też bardzo ciekawy, ponieważ ja byłam 3 tygodnie przed ślubem. I prowadząca powiedziała nam o czymś takim. Kiedy decydujesz się być z kimś, zauważ jedną ważną rzecz. Jak ta osoba traktuje ludzi, których nie lubi, jak traktuje ludzi, którzy jakby nie mają dla tej osoby znaczenia, czyli ona nie ma jakiegoś interesu do tych ludzi. To bardzo ważne kryterium, dlatego że jak się zakochujemy, to jest wszystko super, tak? Mówi się też, że miłość jest ślepa, w związku z tym jakby wyolbrzymia się różne pozytywne cechy, ludzie się dobrze traktują, jest dużo namiętności. Potem wiadomo, że w związku ta namiętność opada, bardziej dominuje przyzwyczajenie, taka miłość bardziej spokojna. I to jakby to nie jest problemem. Problemem raczej, czy wyzwaniem jest to, że w każdym związku zdarzają się trudne momenty, kryzysowe momenty. One wynikają z etapów rozwoju związku, czyli moment, kiedy pojawiają się dzieci, kiedy dzieci idą do szkoły, kiedy dzieci są nastolatkami, kiedy dzieci wychodzą z domu, kiedy mamy kryzysy w pracy, choroby, innego rodzaju trudności, które powodują, że oddalamy się od siebie, że się na siebie denerwujemy, więc pojawia się dużo nieprzyjemnych też emocji w związku. I wtedy właśnie możemy zobaczyć, jak będziemy potraktowani, kiedy te emocje między nami nie będą takie pozytywne, tak? A inna, jeszcze poważniejsza sprawa, kiedy związek się rozpada i jest decyzja o rozwodzie i wtedy to już nawet często nie chodzi o to, że się nie lubimy, ale pojawia się wręcz jakaś nienawiść. I możemy teraz zwrócić uwagę na to, jak ten partner traktuje osoby, których nie lubi, jak o nich mówi, jak się do nich odzywa, jak się odnosi do nich.
Jak też traktuje ludzi, którzy nie mają dla niego żadnego takiego znaczenia, czyli gdzieś obcych w sklepie, ktoś, kto, nie wiem, porysował mu samochód, jak się odnosi do bezdomnych, bo to będzie nam mówiło o tym właśnie, jak my również możemy być w przyszłości potraktowani. Tak? To jest pierwsze kryterium, bardzo ważne. Drugie ważne kryterium, moim zdaniem, bo to już gdzieś tam może bardziej nawet z moich obserwacji, jak się czujemy w obecności tej bliskiej osoby, ale pod takim kątem, co ta osoba z nas wydobywa. Czy ona wydobywa z nas więcej dobra, więcej uśmiechu, więcej dobrego myślenia o sobie, czy przeciwnie? Bo czasem są takie związki, gdzie jest dużo dobrego, jest dużo namiętności, ale też one powodują, że partnerzy więcej się też na przykład kłócą albo, nie wiem, więcej przeklinają, więcej podnoszą głosu, więcej płaczą niż w relacjach z innymi ludźmi. I to może być coś, co powinno dać nam do myślenia. Natomiast jeśli ten partner poprzez to, jak się do nas odnosi, jak nas traktuje, sprawia, że my nie dość, że czujemy się dobrze, ale wręcz mamy wrażenie, że jesteśmy lepszymi osobami, lepszymi ludźmi w jego obecności, to jest też bardzo dobra, dobra prognoza na przyszłość. I trzecia ważna rzecz, moim zdaniem, którą trzeba wziąć pod uwagę, to jest to, żeby umieć zobaczyć partnera takiego, jakim on jest teraz, a nie takiego, jakim sobie go wyobrażamy w przyszłości. Ponieważ czasem mamy takie myśli, on się zmieni. Zmieni się, jak pobędzie ze mną, zmieni się po ślubie, zmieni się, jak się pojawią dzieci. I żyjemy wyobrażeniami. Żyjemy też swoimi pragnieniami, żyjemy jakimś ideałem, który mamy w głowie. I jak to się nie dzieje, to zaczynamy od tego naszego partnera wymagać, wręcz czepiać się, kłócić się. Mam wrażenie, że częściej robią tak kobiety wobec mężczyzn, bo też mam wrażenie, że często my kobiety mamy takie wyobrażenie, może to jest jakiś archetyp, który też pojawia się w bajkach, na przykład w Pięknej i Bestii, czyli że miłość kobiety odmienia mężczyznę. I to jest taki rodzaj pułapki, że jeśli ja sobie gdzieś tam podświadomie, nie do końca świadomie sobie myślę tak, ustatkuje się przy mnie, przestanie palić, przestanie tyle wychodzić z kolegami, to potem może nas spotkać bardzo duże, duże rozczarowanie i też duże konflikty między nami. Więc trzeba zobaczyć partnera takim, jakim jest. Jeśli teraz pali papierosy, to czy ja jestem w stanie zaakceptować, że będąc ze mną do końca życia będzie palił papierosy? Jeśli teraz lubi raz na jakiś czas, czy często wyjść z kolegami, spotkać się, czy ja będę to akceptować potem?
Jeśli nie umie teraz mój partner, partnerka gotować, czy ja jestem w stanie to zaakceptować i żyć z tym? Jeśli teraz nie sprząta, nie pomaga mi w domu, czy sobie wyobrażam, że tak będzie do końca życia? I to, jeżeli sobie tak to teraz uświadomimy i staniemy w prawdzie przed tym, oszczędzi nam wielu właśnie nieporozumień, wielu rozczarowań. Są jeszcze ważniejsze tematy, na przykład posiadanie dzieci. I to o tym często partnerzy mówią jasno, ja nie chcę mieć dzieci, ale jeśli ty gdzieś podświadomie myślisz, a przekonam go, potrzeba na to troszkę czasu, to potem może być naprawdę bardzo duże rozczarowanie. Jeśli partner nie chce zarabiać dużo pieniędzy, albo jeśli bardzo dużo pracuje, to musimy sobie to wszystko wziąć pod uwagę teraz, to co teraz nam trochę przeszkadza i odpowiedzieć sobie, czy ja jestem to w stanie zaakceptować i żyć tak do końca życia z tym partnerem posiadającym takie cechy. I jedna rzecz zaakceptować, druga rzecz o tym rozmawiać, bo może być tak, że pod wpływem rozmów, może być tak, że pod wpływem różnych wydarzeń w życiu to się zmieni u naszego partnera, ale nie powinniśmy żyć tą nadzieją, że się zmieni. Raczej na zasadzie, że jeśli się zmieni, to będzie taki bonus, to będzie niespodzianka. A raczej przyjąć i przemyśleć to, że co będzie, jeśli się nie zmieni, czy ja jestem to w stanie zaakceptować. Czasem pewne rzeczy może nawet trzeba opłakać i pogodzić się z tym, tak? Bo przeważają jakieś inne korzyści, jakieś inne cechy u tego partnera, które są dla nas ważniejsze, bo wiadomo, że nie ma ideałów, nie ma ideałów. W związku z tym trzeba sobie to rozważyć, te plusy i minusy i nie starać się tego naszego partnera w ten ideał przemienić, bo uważam, że my sami też byśmy nie chcieli, żeby ktoś nagle zaczął nas zmieniać, skoro brał nas takich, jakich byliśmy i widział, jacy byliśmy. Także to sobie warto przemyśleć. I myślę sobie, że te trzy kryteria, one są bardzo ważne i pomogą pozbyć się wielu rozczarowań i zmniejszyć ilość nieprzyjemnych emocji przeżywanych w związku, bo na pewno te różne nieprzyjemne emocje będą, choćby dlatego, że te kryzysy rozwojowe, osobiste i kryzysy rozwojowe związku się zdarzają. I to może być pomocne, to co mówię, dla młodych ludzi, którzy planują z kimś swoją przyszłość. Natomiast co, jeśli oglądasz to nagranie, a już tą decyzję podjęłaś i widzisz teraz, że no nie do końca w tych kryteriach coś tutaj gra.
Często to, co można zrobić, to po prostu się z tym pogodzić, że tak jest, jak jest. Takiego wyboru dokonałam, jakiego dokonałam, bo to był najlepszy wtedy dla mnie wybór. Wtedy to było najlepsze, co mogłam zrobić i jakby nie ma czego żałować. Można się i warto pogodzić z tym, że czegoś nie ma, czy coś straciliśmy. Ja często mówię, jeśli mówię o smutku na przykład, że czasem my musimy się pogodzić z utratą jakiegoś marzenia, jakiegoś wyobrażenia, jakiegoś ideału, jakiegoś celu. I czasem po prostu trzeba przeżyć po tym żałobę i pogodzić się, jest tak, jak jest. To, co mogę zrobić, to albo podjąć decyzję i zmienić moją sytuację życiową, czyli na przykład zakończyć ten związek, albo zaakceptować, że tak jest, jak jest. A próby na siłę zmieniania naszego partnera, kiedy on się nie chce zmienić sam z siebie, to tylko będzie wywoływało w nas frustrację, więc albo zmieniamy sytuację, albo zmieniamy nastawienie do tej sytuacji. Czasem uda się samemu, a czasem jest potrzebne do tego wsparcie, czy przyjaciół, czy specjalistów. Dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że te trzy kryteria, te trzy rzeczy, na które zwróciłam uwagę, będą dla Was pomocne. Zapraszam do komentowania, na ile się z tym zgadzacie, na ile się nie zgadzacie. Jeśli uważacie, że to jest wartościowe i może komuś pomóc, to zapraszam też do udostępniania tego nagrania, no i do zasubskrybowania kanału. Pozdrawiam, pa!